Cześć, jestem Anastazja.
Jestem Diana.
Jesteśmy studentkami trzeciego roku.
Jesteśmy studentkami trzeciego roku.
Locked in a stalemate, the man was no war. Rock in a hard place, he's better in control. What am I waiting for? Feet planted beneath my compass, my transport.
To więc byłyśmy na oglądaniu filmu Rzeczy Niezbędne, głównymi bohaterkami którego są Ada, która jest dziennikarką, i Roxana, która jest pisarką.
Pisarką.
Tak, mamy dość różne wrażenie z Dianą, bo ja myślę, że Roxana naprawdę była zgwałcona
Roxana.
Swoim ojcem.
przez swojego ojca, a Diana myśli, że...
Ja myślę, że ona po prostu straciła pamięć i kiedy była w medytacji, to coś sobie wyobraziła w głowie.
No tak, to może być, ale mi się wydaje, że te takie obrazki z jej pamięci, czy może wyobrażenia, ale myślę, że to takie pamięć, są bardzo takie realistyczne, więc nie mogę po prostu sobie wyobrazić, że coś takiego można wymyślić, wyobrazić sobie przez medytację.
No, ale kiedy ona była w swojej matki i oglądała zdjęcia, a jakieś tam, nie wiem, to ona mówiła, że co tam było, że
Ona coś pytała u swojej matki.
Tak, czy... Ona mówiła, że jej ojciec nauczył ją pływać, a mama mówiła, że to nieprawda,
To matka ją nauczyła pływać.
bo to matka ją nauczyła. No, ja myślę, że to coś z pamięcią u Roxany. Tak, jeszcze było, kiedy ona już miała jechać do domu
Ale
i zadzwoniła do swojego męża, a on pyta ją, czy ona kupiła słodyczy swoim dzieciom, a ona taka, jakie słodyczy?
Słodycze.
A on jej mówi, że no
Obiecywała, no.
tak, dzieciom kupić słodyczy. A ona taka, nie, nic nie obiecywałam. No i to trochę dziwne dla mnie, bo myślę, że coś nie wszystko w porządku w jej głowie i ona coś sobie tam...
Wyobrażam. Ale z innej strony może po prostu matka sobie Zdecydowała, że nie chce, żeby o jej mężu mówili coś złego i no tak sobie zdecydowała, że to po prostu jej córka sobie to wyobraża i wszystko. I nie chce zmieniać czy tak robić gorszy swoje stanowisko wśród ludzi, wśród wspólnoty.
Swoje.
A co dotyczy tych słodyczy, to myślę, że może ona po prostu nie jest zbyt dobrą matką dla swoich dzieci i w ogóle nie chce tych dzieci, bo od czasu do czasu chodzi do swojego kochanka i wszystko. I nie myśli,
To
co robią jej dzieci tam. I wszystko. I tak.
Może być.
Ja sobie z tej strony myślę, że to tak, ale no nie wiem, bo zakończenie filmu nie dało nam tej informacji, której czekałyśmy.
Mhm. I co się w ogóle stało z Roksaną?
I tutaj tak, czy ona utonęła, czy nie, czy sobie po prostu dalej pływa.
Ale myślę, że nie, bo ona spłynęła potem. No to nie wiem.
No tak. No dziwne jest. I tutaj zostawimy taki króciutki filmik od razu po zakończeniu oglądania tego filmu i naszą reakcję. Jest ona po ukraińsku, ale napiszemy tutaj napisy. Tak.
Я не знаю, як на це реагувати і що мені думати.
Дуже, дуже дивне закінчення. Якийсь відкритий фінал.
Це насправді це дуже філософський фільм, і тут треба дуже багато думати про нього.
Dziękujemy za uwagę i chyba polecamy ten film, czy nie?
Myślę, że tak, bo on jest bardzo filozoficzny i każdy ma swoją myśl.
do niego?
Nie, o nim, dobrze.
O nim? Chyba o nim.
No i wtedy do widzenia!
Do widzenia!
Cześć! Byliśmy na film, może представитись треба спочатку.
А чи ми на початку там представлятися?
Напевно. Cześć, jestem Anastazja.
Jestem Diana.
Jesteśmy studentami.
Jesteśmy Ok.